Pochwalony. Witajcie baby i chłopy oddzielnie. Dajcie odsapnąć, dajcie chwilkę czasu pomyśleć. Wybaczcie, że w czapce siedzę, ale przyszło się do soboty, trzeba było się wykąpać. Parpi wszystko. Jakby mrówki po człowieku łazili. Ale to bez te wszystko, bez te francowate chemii. Kiedyś człowiek wszedł do walni, daj sam przód dzieci bajtli, czasami po trzy, cztery sztuki. Potem stary, na, na ostatku baba, wszystkie szarym mydłem się posmarowali, spłukali i zdrowy byli, nikt to wszów nie miał. Teraz zajdziesz do łazienki, to tak, na włosy masz te czarne tu, tuby, żeby ci nie siwieli, nie wyłazili, a tu się tego kończy. Pod pachy masz żela, na, na cały ten na dole interes, płyny intymne. Jak wyjdziesz z tego wszystkiego jak rodzynek, to ci dopiero po grzbieci cierpi, parpi. Ledwie, że oddecha można złapać. Ale dobrze, nie o tym będziemy dzisiaj gadać, nie o tym, co się trzeba w sobotę wykąpać, bo się trzeba, ale o tym, co wy innego robicie. A mianowicie to, że po tych lekarzach, za przeproszeniem, z byli gównem biegaci. A jak wiecie, u mnie jest tak, że nie telewizor za mnie, ale ja za telewizora robię, a swój rozum mam. Weź jeden z drugim takie e, zaparci. Złapi, pierwsze co robi, za telefona bierze, dzwoni na jednego, drugiego gabineta, co robić. Ta weź, napij się pół litry mleka kwaśnego, gwarantuję ci przejdzie. Jak nie, którym bardziej to oporny, popraw ogórkiem kiszonym, z miejsca pójdzie, espimusany maksy nie pomogą. Jak taka mieszanka. W drugą stronę masz problem, że cię goni, zaparz jagodów suszonych, z wod we wrzątek poczeka, się ustudzi, napij się, a jak nie, to czekolady ukradnij dziecku, zjedz pół, zatrzymi się, tylko żebyś odkupił, a nie jak ten Giertych czy tam inny Budka, że weźmie ani odda. Rozumie się, wyjdziesz na podwórko wczorajsze, czy nie bardzo trzeźwi, za kamieniem się posportniesz, spadniesz, giczoła złomiesz, kość bokiem wyjdzie, we wsi weteryniarza czy kowala nie ma, no w takiej razie dzwoń do dziecka, co w mieście mieszka, albo do szwagra, czy do innego zięcia, niech zawozi na pogotowie, niech giczoła składają. Ale w inszych razach, po jakie france idziesz do jednego i drugiego, którym tylko i, na, i, i, i przez to na kopertę czeka, a niczego więcej. Czym on cię wyleczy? Ta to, że one zapakują ten węgiel że cię goni i da ci tego węgla, pójdziesz, receptę wykupisz, naźresz się, pomoże albo nie pomoże, jakbyś się jagodów nażarł albo napił. Miarkuj se jeden z drugim. Nie ma tak, żeby ci kto za darmo dał, a to, żeby on cię wyleczył, to na ostatku. Z czego taki lekarz żyje? Ty sobie na, na, najsamprzód zadaj takie pytanie, takie pytanie odpowiedź. Z czego taki lekarz żyje? On żyje z tego, że ty jesteś zdrowy, czy ty jesteś chory? Żyje z tego, że jesteś chory, a przynajmniej, żeby ci się wydawało, że jesteś chory. I tak będzie robił, tak będzie kręcił, abyś to do niego wracał. Także jak on ci jedno przepisze, to ty do niego wrócisz, powiesz, że ci się polepszyło, ale pogorszyło na drugie, to on ci przepisze następne. Za każdym razem albo wiaderko jajek trzeba dać, albo pół świniaka, albo dwie kury, czy kaczkę i to jeszcze takie oskubane. Następnym razem przyjdziesz, powie ci, że musisz zrobić co innego, że tamto, co się nie sprawdziło, bo przecież to był eksperyment medyczny, że on, że on chciał dobrze, ale, ale nie wyszło. Na co? Na co jeden z drugim chodzisz do takiego, dupę sobie zawracasz, zdrowia psujesz, jak od lat wiadomo, jak się we wsi żyło, co się robiło. Dzieciak miał gorączkę, dawało się jemu herbaty, dawało się jemu mleka z miodem, z czosnkiem, oczepał się za trzy cztery dni i gotowy. Teraz, żebyś wiedział, że największa na świecie choroba jest taka, że jak kichniesz, to koniec. Kapota. Kiedyś się ludzie śmiali, że jedna z drugą kichnie, jeden z drugim kichnie, od razu on ciężko chory. Dzisiaj odwrotnie. Choćbyś głowę pod pachę przyniósł do tych medycznych gabinetów, jak tu dawniej na renty się chodziło, to to nic nie znaczy. Pierwsze, co musisz mieć, to testa, że ty kichasz. Jak masz testa, że ty kichasz, to cię postawią do szpitala, położą na łóżku i z tym łóżkiem razem kopytkami do przodu wywiozą. Ludzi, zapamiętajcie sobie jedno. Jeśli jeden z drugim żyje z tego, żeby ciebie ogłupić, żeby ciebie leczyć, a nie żeby ciebie wyleczyć, to on będzie robił wszystko, żeby za każdym razem do niego przychodzić, koperty dawać, jajków nawsadzać, świniaka przynieść, a nie po to, żeby tobie było lepiej, żebyś ty ozdrowiał. I z tym kąpaniem jeszcze. Nie wiem gdzie to, może gdzie przy jakiej internet czy gdzieś, ale żebyście tego, tej chemii w różne miejsca ciała nie smarowali. Raz, żebym się czekoladowym pod prysznic płynem obmył. Trzy dni za mną pszczoły szerszeni latali, bo myśleli, że to Prince Polo idzie. Kupcie szarego mydła, gdzie by nie było, gdzie by, jakbyście gdzie napytali, napotkali, to dajcie znać, ja wam zapłacę dubeltowo, drugą cenę za to, coście Coście dali. Z Bogiem.